Witajcie, z tej strony Baggios. Dzisiaj zrobię let's playa z gry Orcs Must Die. Taka gierka dla dzieci, ale po prostu czasem fajnie jest w coś pograć takiego. Taka naparzanka, zabijamy sobie tutaj ogrów i orków. Ustawiamy różne pułapki. Sami zresztą zobaczycie zaraz, o co w tym wszystkim chodzi. Dobra, daję graj. Pierwszy level. Ok, jedziemy. Jakiś samouczek na początku wyskakuje. Ale to nic. Dobra. Powoli się to wszystko ładuje. Ok.
Spędziłem 300 lat walcząc w służbie zakonu.
To jakieś intro.
Zabiłem tysiące orków.
Fajny dubbing mam tej gierki.
Obroniłem dziesiątki szczelin. A teraz nadszedł mój kres.
Podoba mi się to bardzo.
Poślizgnąłem się na krwi kobolda i rozbiłem sobie czaszkę o schody po strażnicy.
Słuchajcie, co on mówi w ogóle. <laughs>
I tym sposobem zadanie obrony tej fortecy spada na mojego tak zwanego ucznia.
Ok.
I to by było na tyle. Świat czeka zagłada.
Po tym krótkim tutaj intrze właśnie zobaczycie, że będziemy grali takim właśnie pyszałkiem, zuchwałcem, uczniem tego starego dziadka. Bardzo zarozumiały chłopak.
Wszystko w moich rękach. Spoczywaj w spokoju, szalony staruszku.
Ale dobra, to nie jest ważne.
Ale po kolei.
Jedziemy. B.
Zobaczmy, co takiego zostawił mi w księdze zaklęć.
Dajemy B, czyli wchodzimy tutaj w taką księgę. Wybieramy sobie tutaj jakieś pułapki. I ok, możemy je rozstawiać. Dobra, wezmę te kolce, dam na początek tutaj. Dobra, powiedzmy, że tu kolce damy.
Rozstawić i zapomnieć.
Tutaj jakąś smołę, pułapkę smolną. I okej, dobra, puszczamy ich. Nam się nic nie dzieje oczywiście, jak chodzimy po tych pułapkach.
Przebijają się!
No ale z orkami już będzie gorzej. Dobra, jedziemy ich. O, zobaczcie. Wpadają na pułapkę, no to im jakieś życie im się marnuje, bierze im życie ta pułapka. Dobra, jedziemy ich. Nie? O, headshot, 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 headshot. Ok. Następna fala za 8 sekund. Tutaj jakieś wypadły mikstury. Mikstura zdrowia. Ok. Następna fala.
Nie rozbudowuję tutaj więcej pułapek, bo myślę, że to nie ma sensu, bo sobie z nimi poradzę. Dobra. O, jedziemy. Headshot. Naparzamy sobie tych orków. Takie to kurde niedobre zielone stworzenia. Ten pierwszy quest jest dosyć łatwy. Tak chyba właśnie tylko, żeby się zapoznać z gierką. Widzicie, nawet mi życia nic nie wzięli. Nie mają szans, żeby przejść przez te pułapki. No to coraz dalej już dochodzą. Nie mieli szans. O właśnie, może pokażę wam mieczyk. Dobra. Leci fala. To jest ostatnia. Tam właśnie w prawym górnym rogu po tej mapki można zauważyć, pisze 3 na 3, czyli to oznacza, że trzecia fala tych właśnie stworzeń na mnie napiera. Dobra. Teraz sobie puszę. O, jedziemy. Jakieś combo. Życie. Tam jeden chyba mnie lekko trasnął. Uzupełniłem sobie życie tą miksturką. I tutaj mam jeszcze, zauważyłem, pomocnika, takiego elfa. W dalszych tam właśnie poziomach będzie sobie można również takich kupować i ustawiać, gdzie nam się będzie żywnie podobało. Ale to zobaczycie później. Okej. Dobra, o, już widzę, przechodzą przez dwustronną pułapkę nawet. Ale raczej nie mają szans. Pięknie, wygraliśmy tutaj na koniec taniec bojowy naszego bohatera i zwycięstwo. Otrzymaliśmy 5 tych czaszek takich orków. Za to są później, można kupować sobie tam jakieś dodatki do pułapek. No i dobra, no i to by było chyba na tyle. Dzięki za oglądnięcie tego let's playa i do zobaczenia kolejnym razem. Na razie.